Dzień dobry, witajcie w poniedziałkowy poranek z mojego biura, że tak powiem, przydomowego. Sprzedaż aktualnie w piątek była bardzo ładna, sobota tak samo, niedziela, no można tam powiedzieć, że coś tam się sprzedało troszeczkę więcej niż wcześniej. Przychód trzy tysiące siedemset złotych, także e, sprzedaż ogólnie rzecz biorąc bardzo słaba, no i suma opłat czterdzieści przecinek dwa procent, no pewnie to po weekendzie zazwyczaj, zazwyczaj spada, czyli suma opłat dwadzieścia jeden tysięcy, gdzie przychód pięćdziesiąt dwa tysiące. I dzisiaj to się wszystko zmienia, bo dzisiaj wyłączamy kampanię. Całe konto na Allegro od dwunastego zero piątego. Plan był działania taki, żeby to konto było reklamowane praktycznie do końca roku, no ale niestety tak być nie może. I koszt siedem tysięcy sześćset złotych, osiągnięte trzydzieści tysięcy złotych przychodu. No i dzisiaj właśnie w tym momencie tę kampanię biorę i wyłączam. Tylko nie wiem, jak ona się dokładnie nazywa. Całe konto od dwunastego zero piątego. Suwaczek hop. Suwaczek hop. Koszt klik trzy tysiące złotych na reklamę było ustawione dziennie. Tu mi jeszcze jakieś kampanie zostały, za chwileczkę będę to sobie przeglądał. No i co? No i właśnie się stało, czyli dzisiaj sprzedaż pewnie totalnie, e, totalnie siądzie. No ale ja zaczynam analizę konta na Allegro. Wszystkie trzy tysiące aukcji, które mam, po kolei będę wyznaczał, po kolei będę e, analizował, po kolei będę wystawiał jeszcze zestawy. Będę po prostu pracował nad tym kontem na Allegro, żeby w jakiś sposób w tych trudnych warunkach jeszcze jakieś pieniążki e, z tego konta na Allegro zarobić. Także, także mam nadzieję, że mi się to uda. Zobaczymy i zapraszam. W mojej głowie narodził się pomysł. Mamy ósmą trzydzieści, a ja już praktycznie tyle rzeczy ogarnąłem. Tak mi się fajnie rano pracuje, że to jest po prostu, że to jest po prostu szok. I tak sobie myślę, że całe życie wstaję gdzieś tam o godzinie siódmej, tak mniej więcej, chyba że trzeba wstać wcześniej. I może bym się przestawił na wstawanie o szóstej i bym tutaj, e, może bym coś pobiegał rano i wtedy bym zjadł śniadanie i wtedy bym się brał do pracy. Kurczę, myśli tutaj mnie nachodzą bardzo, bardzo, bardzo niedobre, że tak powiem, no bo miałbym wstawać o szóstej, troszeczkę wyjście ze strefy komfortu, ale może w piątek wstałbym pierwszy raz, w sobotę drugi, w niedzielę trzeci i może od poniedziałku przyszłego już by to działało i funkcjonowało. No bo naprawdę bardzo dużo ogarnąłem, a jeszcze mam chęć, jeszcze drukuję dokumenty, jeszcze robię to, ogarniam maila, tu, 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 tu. Kurczę, może, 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 może. Co wam chcę pokazać? Panel Centrum Handlu Hurtowego. Nie wiem, czy korzystacie, nie wiem, czy tutaj szukacie, e, szukacie sobie towarów, produktów czy producentów, no bo ja bardzo często z portalu korzystam. No i wykupiłem promowanie, czy znaczy promowanie, wykupiłem tak jakby konto premium e, na rok, tam nie wiem, dwa czy trzy tysiące złotych kosztowało i tak jakby przez ostatnie pół roku praktycznie nie miałem żadnego zamówienia. No i teraz wprowadzamy produkty, już mam znaleziono tysiąc siedemset cztery produkty i jak sobie wejdę hurtownia Handmade, no to mam e, ilość zamówień dzisiaj zero, zero, ogółem tysiąc siedemset cztery produkty, łączna ilość wyświetleń dziesięć tysięcy, no klienci coś nie kupują e, na stronie, czyli ogólnie rzecz biorąc chcę tutaj zacząć się promować i myślę sobie, e, jakby to zrobić, no bo tutaj widzę, że się hurtownie promują, widzę, że ludzie kupują, więc ja całą moją ofertę będę chciał tutaj wypromować i zobaczymy, czy uda się tutaj na tym centrum handlu hurtowego jakichś klientów pozyskać. No chciałbym dać szansę właśnie platformie i wydać tutaj, nie wiem, załóżmy jeszcze kolejne trzy tysiące złotych na jakieś promowanie i zobaczyć, jak to się przełoży na, na to, czy uda się pozyskać jakichś klientów, czy nie z tego centrum handlu hurtowego. Kurde, ja się postarzałem, po prostu się postarzałem. dwudziestego, bo właśnie tak się wkurzyłem, tak się zirytowałem, że aż mnie po prostu trzęsie, aż mnie niesie, nie? Bo dwudziestego siódmego zero szóstego zamówiłem D H L-em. To jest to, to, o czym już wspominałem. Dosłownie muszę nagrać chyba o tym osobny odcinek, bo to, jak <laughs> jest to wszystko olewane przez D H L-a i przez Globe Kuriera, to jest po prostu... No to jest po prostu hit, no bo mamy dzisiaj czternastego zero siódmego, no to minęło już czternaście dni, plus tutaj trzy, siedemnaście dni minęło, klient wkurwiony, li, lina dla niego nacięta na wymiar, czyli już tak jakby nie mogę z nią za bardzo nic zrobić do dalszej sprzedaży. Klient czeka, wypisuje, mówi, że chce z-, zrezygnować. Ja zgłaszam w Globe Courierze interwencję. Na interwencję w ogóle nie dostaję żadnej odpowiedzi. Dzwonię dzisiaj na infolinię. Infolinia automatycznie po, nie wiem, dziesięciu minutach mi się rozłącza. Po prostu gulę mam jak byk. Gość mi w ogóle nie odpisał na tą interwencję. Nakazałem mu po prostu odpisać mi na tą interwencję to, co mi teraz powiedział. No bo oni nic ani nie zgłosili, ani nic nie zrobili. Nic się w temacie tak jakby w ogóle zupełnie nie dzieje. Moja interwencja została mm, olana totalnie. No i czekam, i czekam i zobaczymy, jaki będzie, jak się ta cała sytuacja rozwinie, no bo to jest jakaś paranoja. Ja dzwonię na infolinię, oni mi codziennie mówią D H L-a, że codziennie kurier przyjedzie. O właśnie, jeszcze zadzwonię na infolinię, bo to jest dosłownie godzina albo dwie godziny roboty nad tym, żeby kurier odebrał przesyłkę. To jest jakaś masakra. Tak. Cześć Hurt Handmade, sprawdziliśmy Twój kanał i stwierdziliśmy, że narusza on zasady dotyczące obchodzenia zamknięcia kanału, dlatego usunęliśmy Twój kanał na YouTubie. Także taka ciekawostka, jeśli chodzi o mój e, kanał e, Hurtownia Handmade, także będę pisał odwołanie, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Jak na razie kanał został usunięty, co jest bardzo, e, bardzo ciekawe i interesujące, tym bardziej, że na żadnym kanale nigdy nie dostałem żadnego upomnienia, ostrzeżenia, nigdy mój film nie został usunięty, nigdy nie było żółtego dolara, nigdy nic, a nagle wiadomo, że kanał został usunięty, także taka ciekawostka.
W ubiegły poniedziałek udało się na Allegro sprzedać za około sześć tysięcy, taki był przychód, sześć tysięcy złotych. A aktualnie mamy do wypłaty tysiąc siedemset, jest godzina piętnasta. Już podejrzewam, że nie nadrobię tutaj. No aczkolwiek trzy, jeszcze trzydzieści procent prowizji. Wydaje mi się, że sprzedaż, inaczej, wydaje mi się, że sprzedaż powinna być mega mocna dzisiaj, no bo jest czternasty po weekendzie, poniedziałek, ludzie są po wypłatach, więc sprzedaż powinna być super, a tutaj jak na razie tylko tysiąc siedemset złotych utargu. E, źle to będzie chyba, znaczy inaczej, statystyki jak na razie są dość słabe. Sprawdziłem, co tam się sprzedaje za produkty, to się sprzedają zupełnie inne niż się sprzedawały wcześniej, więc gdzieś tam reklama działała. Będę analizował każdą praktycznie sprzedaż, e, każde zamówienie analizuję, no i dostosowuję cenę, weryfikuję, sprawdzam, co tam się, e, co tam się dzieje i co mogę z tego wycisnąć, żeby to Allegro jak największe przychody przynosiło. O, dzień dobry, witajcie wieczorkiem, dwudziesta pięćdziesiąt jeden, zaraz będę montował tutaj odcineczek. Nic dzisiaj kontentowego, nic się ciekawego nie wydarzyło. Dzisiaj było dużo przygotowań, dużo planów, dużo takich zamówień po prostu standardowych. Wydrukowałem sobie jeszcze stertę tutaj dokumentów, wyciąg z banku. Jutro będę od rana szykował dokumenty. W planach jest wstać o szóstej. Sprzedałem trochę alpak, chyba z dwieście. Sprzedałem za około trzy tysiące złotych dla instytucji dzisiaj produktów. Miałem jakieś parę wycen, coś tam ciekawego się działo w związku z właśnie z tymi wycenami, że parę tam takich po sto, po dwieście, po trzysta takich wycen po prostu poszło i czekam, no bo w poniedziałek się wszyscy zebrali, także tyle w temacie. Dzisiaj taka standardowa praca, od jutra zabieramy się za wystawianie aukcji, jeszcze troszeczkę po południu było wystawiane nowych produktów personalizowanych, które też jutro pokażę. Utarg na Allegro jak na razie dwa tysiące czterysta złociszy, czyli nie za dużo, jeśli chodzi o poniedziałek. E, bardzo, że tak powiem, słabo. E, ale najważniejsze dzisiejszego, w dzisiejszym dniu, w końcu po dniach, po siedemnastu dniach została odebrana paleta D H L. Po dosłownie walce, e, około godziny osiemnastej był kurier. Ja tej palety nie wydawałem, ale mijałem się z tym kurierem i nie wiem, czy ten kurier miał windę, czy nie miał. Wydaje mi się, że nie miał windy, także jutro się dowiem, czy dygali tą paletę, co ważyła tam, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt kilogramów, czy w jaki sposób oni ją załadowali. To nie, na szczęście nie ja organizowałem, <laughs> nie ja ją tam wrzucałem na samochód. No, no bo z tego, co słyszałem, to kurier właśnie D H L, który dzisiaj przyjechał do mnie po paletę ważącą trzysta kilogramów, odbierał też zwykłe paczki D H L-owskie, czyli te zwykłe małe, które, które oczekiwały. Także taka, taka sytuacja. Także dziś montuję, dzisiaj troszeczkę nuda, a jutro, zawsze ten poniedziałek to jest taki po prostu pracujący, a wtedy wtorek, środa, czwartek i piątek to jest zazwyczaj rozwijanie firmy, nie? Czyli wystawianie nowych aukcji, kombinowanie, jakieś reklamy. Nagrałem dzisiaj, o no właśnie, najważniejsze jest to, że nagrałem dzisiaj TikToka na sznurki polskie i nagrałem dzisiaj TikToka na hurtownię Handmade, ale to już pokażę jutro, jakie tam wyniki są.
I nagrałem też odcinek na hurtownia Handmade na YouTube, taki króciutki, ale nie wiem, czy uda mi się go dzisiaj wrzucić, bo muszę jeszcze tutaj pomontować. To mi jeszcze może z pół godzinki, godzinka zejdzie, zanim to wszystko tu się przetrawi, zanim wrzucę i już będzie godzina dwudziesta druga. No a jak mam w planach jutro o szóstej wstać, to już bym musiał iść do wyrka o dwudziestej drugiej, dwudziesta druga trzydzieści. No zobaczymy, jak się dzień potoczy, reszta jutro.